Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, że tu dołączacie, za Wasz czas oraz energię. Jednocześnie witam się z Wami po troszeczkę dłuższej przerwie. Mam nadzieję, że u Was wszystko jest w porządku i przejdźmy do naszego czytania. Dzisiaj sobie zrobimy ogólne sprawdzenie energii dla osób, które teraz doświadczają braku kontaktu. Sprawdzimy sobie, co Wasza osoba czuje, co się dzieje w Waszej relacji, co się zmienia oraz czego można się najbardziej prawdopodobnie spodziewać w przyszłości, jakich ruchów od niego, tak? Zobaczmy sobie zatem, co on teraz czuje. Brak kontaktu, co on teraz do Ciebie czuje. Co on teraz czuje? Czwórka kielichów. Nie jest zadowolony, chciałam powiedzieć z tej sytuacji, ale również ze swojego życia, tak? Nie jest zadowolony ze swojego życia. Jest nieusatysfakcjonowany, po pierwsze biegiem wydarzeń pomiędzy tym, co się stało pomiędzy wami, tak? Oraz również jego życie straciło taki blask, tak? Nawet jeżeli nie było pomiędzy wami kontaktu przez dłuższy czas, to nie myśl sobie, że dla niego wszystko jest okej i zapomniał o tobie, ponieważ ta karta od razu mi mówi, że o tobie nie zapomniał i wręcz nic nie ma dla niego takiego samego blasku i sensu i po prostu dopóki ta sytuacja pomiędzy wami nie jest uzdrowiona, tak, to on jest taki struty. Tak, także nawet jeżeli nie masz od niego żadnych informacji, nie wiesz, co tam się dzieje, to wiedz, że nie jesteś mu obojętna, tak? On jest wręcz samym sobą zawiedziony i nie podoba mu się to, co zrobił, tak? Nie podoba mu się, jak cię potraktował. I to jest taki impas, tak? Nie wie, co ma zrobić. I czy to, jak cię potraktował, już nie przekreśliło szans, tak, na dalszą relację. To nie jest fajne miejsce. Wyczuwam tutaj troszeczkę takie cięższe energie, takie ciemne chmury nad jego myślami. Co on czuje do ciebie teraz? Brak kontaktu. Co on czuje do ciebie teraz? Król denarów. Myślę, że jest teraz pogrążony w pracy, tak? Ponieważ tutaj odczuwam taki kontrast pomiędzy tymi dwiema kartami. Jeżeli chodzi o jego serce, jest to niezadowolenie, ale stara się dopełniać obowiązków życia, chodzić do pracy, wiadomo, wywiązywać się ze swoich obowiązków, dbać o swoje zdrowie i o swoje zabezpieczenie materialne, ale odczuwam tutaj takie troszeczkę wolniejsze tempo, tak? Tutaj jest byk. Są figurki byka na tym tronie i byk to jest taki znak, który nie spieszy się. Tak powoli, spokojnie, nie będzie poświęcał swojego zdrowia psychicznego ani fizycznego dla niczego. Także ja czuję, że Twoja osoba tutaj idzie powolutku, I też czuję, że nie robi również żadnych większych planów na życie bez Ciebie. Jeżeli zastanawiałaś się, czy on tutaj może sobie kogoś znalazł i tak dalej, od razu wyświetliła mi się tutaj informacja, że najbardziej mu teraz zależy na stabilności, tak? Pomimo, że czuje ten no wręcz niesmak wobec tego, jak on postąpił wobec Ciebie i wobec tego, jak ta sytuacja teraz wygląda z jego winy, tak tutaj o sobie myśli, to jednak stara się, tak, utrzymywać poziom w swoim życiu, zdrowie, tak, dbać o te rzeczy przyziemne, które każdego dnia, tak, każdy z nas musi się nimi zajmować i temu poświęca swoją energię. Co tutaj jeszcze jest? Co on do Ciebie czuje? Brak kontaktu. Wisielec. Proszę Państwa. Mam wrażenie, że on po pierwsze, tak, jeżeli to jest ten brak kontaktu, to on to bardzo przetrawia. Bardzo dużo sobie myśli o Tobie, o Was. Dochodzi do pewnych wniosków, widzi Waszą sytuację z zupełnie innej perspektywy. Jak również to jest karta, że na ten moment to zatrzymanie pomiędzy Wami, ten dystans jest bardzo ważny, ponieważ on coś tutaj indywidualnie musi zrobić i dla Ciebie ja odczuwam, że również to jest dobry dystans, taki zdrowy dystans. Na ten moment kwestie sercowe, tak, coś tutaj takiego się stało, że on nie jest jeszcze gotowy, żeby do Ciebie podejść ponownie, tak, może wyjaśnić i tak dalej. Skupia się na budowaniu swojego zabezpieczenia materialnego i z czasem, tak, jest to nieuniknione, on zrozumie i wtedy nastąpi akcja. Chciałabym teraz zobaczyć, co jest pomiędzy Wami w relacji, co się rozwija, co się zmienia w Waszej relacji, proszę. Co się zmienia w Waszej relacji? Rycerz mieczy. To jest jakaś szybka akcja, komunikacja. Poproszę jeszcze jedną kartę. Co tu się dzieje? Dwójka denarów. Jeszcze poproszę. As kielichów. Moi drodzy widzowie, moje kochane, ja widzę tutaj, że będziesz miała szansę, żeby być może zawiesić oko na kimś innym, ponieważ rycerz mieczy, coś przychodzi nagle, dwójka denarów, wybieram pomiędzy dwoma, tak? Dwoma tutaj denarami. As kielichów to jest jakiś nowy początek. Także coś tutaj dla Ciebie się pojawia. On jest, tak? To jest król denarów, to jest solidna, stabilna energia. On nie odejdzie, tak? On wręcz jest w tym wisielcu, coś tutaj mu się dzieje w życiu, że no wręcz nie może się ruszyć z miejsca, tak? Jak patrzę na tego króla, to widzę, że on ani Nie ma żadnych tutaj dużych ruchów życiowych. Ani nowy dom, ani nowa kobieta, żadna nowa rodzina. Nic takiego. Tak? On jest sobie statecznie w miejscu, buduje to, co teraz ma, nie patrzy dookoła, nie w głowie mu żadne frywolności. On ma jakieś teraz zadanie, tak? Ponieważ wisielec to jest takie miejsce w życiu, gdzie wszystkie opcje dookoła nam się zamykają po to, żeby Bóg, siła wyższa pokazali nam, hej, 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 coś tutaj się dzieje i zabieram teraz tobie wszystkie rzeczy, a zostawiam ci tylko tę jedną rzecz, żebyś się na tym skupił. I on teraz jest w takim miejscu, tak? On ma coś do zrobienia. Natomiast tobie tutaj coś się pojawia. A poproszę jeszcze jedną kartę. Jeszcze jedna karta. Jeżeli będziesz chciała, tak? Ponieważ masz wolną wolę, masz totalnie nową wolę, wybrać coś nowego. Coś karty milczą. Trójka kielichów, przyjaźń, miło spędzony czas, coś się tutaj dzieje. Moi mili, słuchajcie, jeżeli rzeczywiście tutaj jakiś Romeo się pojawi znienacka, karty mówią okejka. Jeżeli masz ochotę pójść na randkę, spoko. Ponieważ ta sytuacja tutaj, ona wymaga troszeczkę czasu. To jest jakieś zamrożenie, jakieś zawieszenie, tak? On musi sobie coś tutaj przetrawić, przemyśleć. I ty jesteś teraz w bardzo dobrej sytuacji, tak? Jesteś w fajnej pozycji w życiu, ponieważ patrzę na tę kartę i ta pani tutaj wygląda tak zdrowo, silnie, wyspana, tak jakoś patrzę się na nią, ona jest gotowa, żeby wyjść do życia i się cieszyć, żeby zrzucić z siebie te stare smutki. A może to są nawet przyjaciele, tak? To nie musi być żadne romantyzmy, tak? To może być po prostu trójka kielichów, super spotkanie, rozerwanie się wreszcie, wychodzę z tego smutku, tak? Który tutaj był i z tego zawieszenia i się w jakiś sposób otwieram na życie. I jeżeli masz jakąś taką sytuację albo coś się pojawi, to te karty mówią, że byłoby dla Ciebie po prostu bardzo fajnie iść się rozerwać i spędzić jakoś, po prostu podnieść swojego ducha w miłym towarzystwie. Nie zaszkodzi, a jedynie, myślę, denary, tak? To jest też jakaś korzyść materialna. W jaki sposób Ci to tutaj pomoże, coś Ci dobrego to przyniesie. A na pewno odrodzenie uczuć i taką fajną świeżość, tak? Taki nowy dzień, wiosna w sercu, taka pozytywna. Zobaczmy sobie teraz, co się rysuje w przyszłości, co jest najbardziej prawdopodobne, że będzie w przyszłości pomiędzy Wami, Tobą a Twoją osobą cesarzowa. Ten pan nigdzie nie idzie. On jest. On rozumie, mimo że się teraz nie może ruszyć i coś sobie tutaj muli, przemiela, no niewątpliwie Prędzej czy później ja czuję, że ten pan zrobi comeback. Ponieważ nie ma drugiej takiej jak ty. Cesarzowa, tak? To jest wszystko, to jest odrodzenie, to jest znak, że ta gleba waszej relacji jest żyzna i z tego będzie chleb, będzie nowe życie z tego. Szóstka kielichów. To jest powrót do, nawet nie tyle powrót do przeszłości, co więź, która nie przemija. Tak, to jest niezbywalna więź. To, co was łączy, to jest cały czas. I nawet jeżeli tutaj jest zatrzymanie, a ty tutaj dobrze się bawisz w towarzystwie i tak dalej, to szóstka kielichów, tak? Bratnie dusze. Coś, o czymś zawsze pamiętam, tak? Zawsze pamiętam ten dzień. Jeżeli spędziliście może nawet niewiele czasu, tak? Może nawet jakieś pojedyncze dni. On to pamięta. Co tutaj mamy w przyszłość? Dziewiątka denarów. Okej. Jest tutaj jakiś element uniezależniania się, tak? On jest teraz w tym królu denarów, pracuje, tak? Nad swoją monetą. Ty jesteś dwójka denarów, masz dużo rzeczy, tego gorącego ziemniaka. Może właśnie jesteś w intensywnym czasie towarzyskim, może masz, u ciebie też w pracy coś się dzieje, tak? Może zmieniasz pracę. I dziewiątka denarów to ten powrót do przeszłości, w przeszłości, taki nowo, odrodzony, lepszy, lepsza iteracja waszego związku, waszej relacji będzie, jak oboje ustabilizujecie sobie swoje denary. Tak, czyli jak nastanie większy spokój tutaj. Jeszcze jedną proszę. Ósemka mieczy. I pod spodem czwórka buław, czyli pięknie nam się wszystko ułoży. Śmierć, transformacja. A zanim się ułoży, to się zmieni w środku bardzo. Okej. To, że teraz jest między wami ten wisielec, to ja myślę nawet, że jest bardzo dobrze, ponieważ ósemka mieczy to jest karta, że ja sobie bardzo dużo myślę, aż tak dużo, że po prostu nie widzę lasu, bo mi drzewa przesłaniają. Tutaj ja słyszę teraz, jest proste rozwiązanie do tego wszystkiego, ale przez to, że może było tak intensywnie, że to jest jeszcze takie świeże, że jego to zabolało, ciebie to zabolało i tak w ogóle nie wiadomo teraz, jak to ugryźć, tak? Głowa pracuje, jest za dużo rozmyślania i to po prostu musi spokojnie się uspokoić, tak? Czas to wyleczy. Także porada jest taka, żeby dziewiątka denarów skupić się na siebie. On teraz ma swoje zadanie, tobie też się tutaj otwierają jakieś nowe możliwości personalne, profesjonalne, a może nawet jakaś randka z kimś. Ty poczujesz, co jest dla ciebie najlepsze, ale w każdym razie przyszłościowo tutaj się wszystko bardzo ładnie stabilizuje, jest odrodzenie i przede wszystkim również widzę, że takim wyznacznikiem czasowym, tak, ponieważ Troszeczkę nie jest łatwo mówić o czasie w tarocie, ponieważ to może zablokować. Ponieważ ja na przykład mogę powiedzieć, że to będzie z kart, wyczuję, że dla jednej osoby, tak, to jest przekaz, że najbardziej prawdopodobne jest, że to będzie załóżmy za pół roku, tak, albo za rok. Ale przez to Twoja głowa się nastawi, że okej, dobra, przez następne 11 miesięcy to ja nie mogę się w ogóle, nie mam w ogóle co, tak, będę po prostu czekać, odkładać i tak samo się programować. Dlatego ja osobiście bardzo rzadko daję przewidywania czasowe w tarocie, ponieważ czas jest bardzo zmienny, jest bardzo płynny, jest uzależniony od decyzji naszych i nie chcę Was tutaj programować w żaden sposób, tak? Ty masz wolną wolę i Ty masz moc wybierania i moc decydowania. Także jedynym wyznacznikiem czasowym, który tutaj widzę, to jest to, że po prostu Twoja sytuacja materialna się stabilizuje, uspokaja i to Ci również pozwala nabrać, wreszcie jakby taka zasłona spada i widzisz pewne rzeczy o Was i o nim, których nie wiedziałaś wcześniej. I to coś tutaj fajnego się dzieje. Ty i on się bardzo zmieniacie w środku. Ta pauza jest bardzo dobra, bo się zostawiacie stare. Tak? Mamy teraz astrologicznie bardzo intensywny czas. Uran właśnie zmienił znak do bliźniąt i każdy przeżywa tutaj własne, personalne rewelacje. Także na spokojnie. Niech tutaj denary dojrzeją, tak? Niech tutaj się wszystko przetrawi. Prognoza wygląda super, tak? To jest bardzo piękna prognoza. Cesarzowa szóstka kielichów, dziewiątka denarów. To jest, tak? To dojrzewa. Wręcz cesarzowa i dziewiątka denarów to jest, że to już teraz kwitnie. To ziarno pomiędzy wami zostało zasiane i ono wzrośnie. On do ciebie niezbywalnie, niewątpliwie czuje. I chciałby, żeby to, co było kiedyś, żeby to zostało skompostowane. Tak? I żeby się uzdrowiło do pięknego, fajnego. I wręcz mogę powiedzieć, że wszelkie zmartwienia, które teraz masz, to jest twoja głowa, która bardzo intensywnie pracuje, ale to absolutnie nie musi być rzeczywistość. I wręcz nawet tutaj słyszę poradę, żebyś nie sprawdzała jego profilu, nie, powiedzmy nie, jeżeli masz z nim jakiś kontakt, w sensie jeżeli widzisz go gdzieś, bo to jest czytanie, gdzie nie ma kontaktu dla większości z Was, także jeżeli masz do niego jakiś dostęp online, to jest wielka porada, żeby po prostu nie sprawdzać go.
Niech on sobie tam będzie. On jest. On jest posadzony w jednym miejscu, jak król na szachownicy i się nie ruszy stamtąd na najbliższy czas. Ty masz swoje zadania, dużo się tutaj u Ciebie dzieje, a Wasza relacja przyszłościowo, ja widzę, że się pięknie odradza. I nie zaglądaj do niego, taka jest porada, ponieważ niepotrzebnie się będziesz martwić, stresować i no po co? Skup się na sobie. Dziewiątka denarów, uporządkuj swoje sprawy, swoje denary. Możesz mu wysyłać dobrą energię, to zawsze się przyda, a do Ciebie wróci dziesięciokrotnie pozytywnie. Także na ten moment ja widzę, że on jest bardzo intensywnie o Tobie myśli, żałuje tego, co powiedział, co zrobił. Nie ma żadnego pośpiechu. Z czasem, tak, daj temu czas i myślę, jeżeli wciąż masz ochotę na przykład z kimś, z jakąś wróżką się skontaktować i tak dalej, żeby to sprawdzić, teraz myślę, jeszcze nie ma potrzeby. Ale oczywiście zawsze słuchaj siebie tutaj w środku i podejmij taką decyzję, jaką czujesz, że jest najważniejsza. No dobrze, moi kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że z kim to rezonowało, to rezonowało i że Wam się bardzo to przydało. Możecie mi dać znać w komentarzach i mam nadzieję, że następnym razem zobaczymy się dużo, dużo, dużo szybciej. Bardzo dziękuję, że tu jesteście, za Waszą obecność i cierpliwość i życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.